Dawno temu żyli trzej bracia: Lech, Czech i Rus. Mieszkali zgodnie w jednej dolinie, a każdy dowodził swoim plemieniem. Jednak ludzi było coraz więcej i dolinie zaczął grozić głód. Bracia postanowili, że wszyscy wyruszą szukać nowych siedzib. Zebrano wielkie ilości zapasów i mieszkańcy wyruszyli w drogę. Jako pierwszy swoje miejsce znalazł Czech. Wspiął się na wysokie góry i za nimi zobaczył żyzne łąki i gęste lasy. Postanowił, że tam się osiedli razem ze swymi ludźmi. Przed odjazdem Lecha i Rusa bracia obiecali sobie, że między ich plemionami na zawsze pozostanie braterska miłość. Następny odłączył się Rus. Była już jesień, kiedy dwaj bracia dojechali do pięknych, rozległych łąk, które Rus wybrał na dom dla siebie i swoich ludzi. Lech pojechał więc dalej sam ze swoim plemieniem. Nastała już zima, gdy dotarł do ogromnego, gęstego lasu. Zatrzymał się na pięknej, wielkiej polanie, na której było bardzo cicho i spokojnie. Na środku polany rósł prastary dąb, a w jego gałęziach było gniazdo śnieżno-białego orła, który na widok ludzi rozwinął szerokie skrzydła. Jego sylwetka była doskonale widoczna na tle nieba. Lech uznał to wydarzenie za znak. Na polanie wybudował potężny gród, który nazwał Gniezno, a białego orła umieścił w herbie swojego państwa.